Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.
No to tak jak obiecaliśmy, będziemy rozmawiać o tym, co dzieje się po zmroku, bo już szybko robi się ciemno, przyszła jesień, a powinna ona być bezpieczna i właśnie pod takim hasłem rozpoczęła się akcja Bezpieczna jesień, bezpieczny człowiek. Akcja rozdawania odblasków, a będziemy o tym rozmawiać z Piotrem Puchałą, byłym między innymi byłym komendantem w Zielonej Górze. Witamy Cię, Piotrze.
Witam serdecznie wszystkich, oczywiście bardzo serdecznie, że mogę być w takim wspaniałym tutaj Radiu Index.
<laughs> Dziękujemy, dzień dobry jeszcze raz. No i patrzymy na rękę twoją, a na niej odblask jest, a więc ty też nie tylko propagujesz, nie tylko o tym mówisz, ale też praktykujesz.
Jest.
Bo to bardzo ważne.
Dokładnie. Dokładnie tak, bo właśnie no, ja przede wszystkim jak jeszcze byłem nauczycielem w, w liceum w, w Czerwieńsku i właśnie, że tam klasę policyjną oczywiście prowadziłem, no to też oczywiście o tym zawsze mówiłem, no i też właśnie moich uczniów wszystkich, bo oczywiście nie tylko z klas policyjnych, ale tam jest, jest klasa też wojskowa, technikum kolejowe, także ja te, moi wszyscy ci uczniowie to ważnymi osobami byli i zawsze no, chciałem, żeby ich bezpieczeństwo było no, jak na najwyższym poziomie, no i dlatego zawsze im też mówiłem, że żeby właśnie już w takim nawet, no mówię, no mamy jeszcze tutaj taki teraz październik, że jeszcze formalnie, no ale już wiadomo, że tak po osiemnastej, nie wiem jak no państwo tutaj, wy tam gdzieś może przemieszczacie się, ale już, że się robi ciemno praktycznie, no i wiadomo, że już tam później nad, ktoś na siódmą rano do pracy też idzie, no to czy, czy uczniowie też oczywiście jak na ósmą muszą do szkoły, to niektórzy to muszą jak z buta, że ileś tam czasu muszą iść, no to też wychodzą tak pewnie o wpół do ósmej, no i dlatego też uczniowie, no przede wszystkim właśnie w takim też wieku, żeby już mieli w głowach, że właśnie, żeby spokojnie, bo ja i zawsze co przy, przy okazji chciałbym tutaj też o tym powiedzieć, no dla tego ogólnego bezpieczeństwa, ponieważ ja słuchajcie, no oczywiście jako były policjant, ile jak jeszcze pracowałem, zanim oczywiście byłem komendantem, to pracowałem w Wydziale Kryminalnym, Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym, no i prowadziłem no niestety no śledztwa czy dochodzenia, no niestety nawet zabójstwa, no i oczywiście tych rzeczy to się naoglądałem, mogę też wam
Mhm.
To może
To tutaj, tutaj
o tym,
wróćmy.
trochę, trochę mniejszy, mniejszy kaliber, ale bardzo, bardzo ważny.
ale, ale przy okazji tak, ja tylko przy okazji jeszcze wam powiem właśnie, jak, co ja właśnie takim dzieciom nawet, jak wczoraj nawet właśnie byliśmy tam na deptaku i słuchajcie, tyle też takich w, w, chyba ze żłobków takich przychodziło do teatru naszego tutaj wczoraj, to też ja właśnie tak zagadywałem te malutkie nawet te dzieci, żeby pamiętały o jednej zasadzie. Przede wszystkim właśnie o odblaskach, żeby oni też mieli, a po drugie, że jak na przykład wchodzimy na, je, chcemy wejść już na jezdnię, oczywiście zgodnie z przepisami przez, na przejściu formalnym, to oczywiście pieszy ma pierwszeństwo, tylko ja zawsze to im, no, moim uczniom, teraz wczoraj też tam powtarzałem, kogo spotkałem na deptaku, że właśnie, żeby i tak się zatrzymali, spojrzeli, czy samochód nadjeżdżający już się zatrzymuje i dopiero jak się zatrzymał, to dopiero wchodzimy na przejście, ponieważ mówię, Mimo że pieszy ma pierwszeństwo i oczywiście jakby wszedł na to, a no to tam jedzie,
Mhm. Mhm.
No, trzeba być...
Bab, babcia zawsze mówiła, strzeżonego Pan Bóg strzeże.
tak, i by, i by O, dokładnie. I słuchajcie, i dlatego właśnie mówię, że jak no, jest to pierwszeństwo zgodnie z prawem, no ale mówię, no lepiej właśnie, no jak tutaj kolega mówi, że szczerze, no, pan, pan był szczerze, to właśnie lepiej się zatrzymać, zobaczyć, czy ten samochód na pewno się zatrzyma i wtedy wchodzimy. Natomiast jak, bo oczywiście jak no niestety uderzy samochód, to nie, coś się stanie człowiekowi, to jest no masakra. Mimo że to jest oczywiście będzie wina kierowcy, nie?
To też.
Ale oczywiście szkoda, żebyśmy mogli tutaj o tym właśnie tak, tak mówić.
To już po szkodzie, no w tamtym roku mieliśmy tego dowód, no jednak to doszło do, do tragedii i, i chcemy tego unikać, a żeby tego unikać, chcecie pomagać i rozdawać nie tylko dzieciom, ale dorosłym opaski.
A pod... Tak, dokładnie, bo słuchajcie, ja oczywiście, to co, co to, tu też już rzuciłeś też hasło, to, to oczywiście też starszym osobom, nie, że właśnie starsze osoby, no też już, bo to słuchajcie, no w głowach też już tak, no niestety
Będzie, będzie ich tysiąc, aż tysiąc trafi do Zielonej Góry. Mhm.
A jak taki...
zapominają, bo ja nawet, słuchajcie, przy tej okazji o starszych osobach, jak oczywiście wrócimy do, do tego tematu, co jeszcze wy chcecie tutaj, ale oczywiście o starszych osobach jak mówimy, to słuchajcie również, ja was no też do tego zachęcam, żebyście swoich, jak macie babcie, dziadków już w takim wieku, to słuchajcie, ostrzegajcie ich, że znów te oszustwa, jakie nachodzą, że w telefon jakiś dostanie, oczywiście to może być telefon stacjonarny, bo no, babcie, dziadkowie głównie mają teraz te telefony stacjonarne, w tych już młodszych rodzinach to tych telefonów stacjonarnych nie ma, ale głównie właśnie ci oszuści, to oczywiście jak gdzieś wy, wy, wynajdą te telefony stacjonarne, no to wiedzą, że to od, odbierze dziadek, babcia, no i oczywiście wydzwaniają, no i słuchajcie, co tam nam mówią, że ja tu z, z policji dzwonię, bo tu pana wnuczek czy pani wnuczek miał kolizję i żeby on wyszedł albo wyszła, no to proszę, pieniądze szybciutko trzeba zapłacić.
Mm.
No i słuchajcie, i tak, no i niestety, na, jak pewnie, słuchajcie, na pięćdziesiąt osób dodzwonią się, no to no mam nadzieję czterdzieści dziewięć by odrzuciło, że by się kapnęło, no ale jedna osoba niestety i to, słuchajcie, praktycznie no nie ma dnia, żeby któraś osoba niestety na to oszustwo się znów, no, no mówię wam,
Mówimy tutaj, mówimy tutaj o takim szeroko pojętym bezpieczeństwie. Ja bym wróciła do tych odblasków, bo niektórzy mogą powiedzieć, że to jest zwykły kawałek plastiku, zwykły kawałek materiału.
tak, no ja to słucham, tak.
Jak on może nam uratować życie?
No, żeby to jest, stwarza widoczność szybszą, ponieważ słuchajcie, oczywiście też wam tu powiem o obowiązku politycznym, znaczy no, w, w, jak jest, mamy w przepisach oczywiście prawnych, kto porusza się poza obszarem zabudowanym, czyli jak na przykład no, są, słuchajcie, sytuacje, ja na przykład jak właśnie do szkoły swojej, do, do Czerwieńska jeździłem, no to z, na przykład z, do, z Zielonej, no to Zielona Góra, teraz Przylep, to na przykład jak ludzie już tam gdzieś wychodzą i później z Przylepu, że muszą jeszcze tam dalej właśnie z nas, jeszcze z naszej miejscowości, ale jak chcą już dalej się przemieszczać, bo ja mówię wam ile takich osób, które tam szły, dokładnie, dokładnie, ale to już wam tu, no oczywiście na, naszym szanownym słuchaczom też chcę podkreślić, że jest obowiązkiem, że kto wychodzi poza obszar właśnie zabudowany, czyli jak z Zielonej Góry ktoś by wyszedł, żeby ten przechodził właśnie do kolejnej tam, no jakiejś wioseczki, bo tylko tam sto metrów na przykład ma, ale formalnie już musi mieć, to jest obowiązek, bo inaczej popełnia wykroczenie.
To już, już tego oświetlenia też nie ma, prawda?
Dlatego tak, dokładnie, musi mieć ten...
Odblask, minimum, tak? A czy, czy takie, czy, czy lampki, czy jakieś takie rzeczy są, są dozwolone, czy tego lepiej nie używać, bo, bo, bo to może sugerować, że jedzie jakiś pojazd, na przykład rower. Jak, jak, jak do tego podejść?
Znaczy, no oczywiście lepiej, lepiej mieć coś, co sprawia, że jesteśmy bardziej widoczni, niż oczywiście, no to kto już tak się do tego dostosuje, no to, to, to nigdy, bo słuchajcie, no oczywiście jak jedzie pięćdziesiąt kierowców różnymi samochodami, no to wiadomo, że czterdziestu będzie tam nie, nie zwróci uwagi, a dziesięciu ojejku, ojejku, będzie tam marudziło. No zawsze, słuchajcie, mamy, co no, nawet policja zawsze też no, powtarza, że o różnych sytuacjach, to mówię, no oczywiście na pięćdziesiąt osób, które to usłyszą, to czterdzieści zareaguje normalnie, a, a dziesięć będzie, ojejku, co oni tam gadają, że znów nam tutaj chcą z czymś tam nam przeszkadzać, tak?
Nie, no tutaj to nie ma gadania.
No ale nie.
No, musi być odblask, musimy być
I koniec, kropka.
No, dlatego ja mówię tutaj po, poza obszarem zabudowym jest obowiązkiem, czyli mówię tak, takie, że, że, że właśnie, że, że tak, że jakby policjant jechał, no właśnie radiowóz już policyjny jechał,
widoczni tam, gdzie, tam, gdzie ciemno. I obowiązkiem poza terenem zabudowanym, tak to jest formalnie, tak? Mhm.
Możemy słono zapłacić.
Dokładnie, to jest wykroczenie i dlatego policjanci mogą nałożyć mandat za tej osobie, która bez niczego idzie poza obszarem właśnie tym już zabudowanym. Dlatego tu po, o tym obowiązku, jak mówię, przejście dla pieszych, że są różne sytuacje właśnie. No i też, żeby kierowcy w tym okresie oczywiście, słuchajcie, no jak teraz, nie wiem, jak wy już tam, może też, no wy już kierowcami też pewnie jesteście, <laughs>
O, już dawno.
Tak jest.
jeździcie, no ale słuchajcie, no to też, bo ja, słuchajcie, no teraz jak do was nawet przyjeżdżałem, to jeszcze tak jak oczywiście spoglądam na te temperatury, jakie tam w przyszłym tygodniu na przykład mają być, to oczywiście już też, że zimówki wymienić na przykład, nie?
<laughs>
No to ja już, no ja powiem wam, przyznam się tu szczerze, że na letnich jeszcze jeżdżę, bo tak właśnie, że szesnaście stopni zapowiadają, że tak ma być w ciągu dnia, no to, ale już też tak planuję, że może w przyszłym tygodniu już wymienię na, tak, na, na zimówki, tak, bo to słuchajcie, no też zawsze te zimówki w takim temperaturze, czy to już nawet jest dziesięć stopni, oczywiście to jeszcze nie jest minus jeden, czy tam minus pięć, ale jak nawet dziesięć czy pięć tylko stopni, no to lepiej już te zimówki mieć i że
To już, to już najwyższy czas na zimówki.
I być bezpiecznym.
bezpiecznie też, tak, bo wtedy no to szybciej jest to hamowanie i też jak no nawet, słuchajcie, dwa samochody się, jeden już stane, staje na przykład na właśnie, że jest czerwone światło, no to się zatrzyma, a drugi nadjeżdża, no i patrzy, a To, no to chcę, chcę zatrzymać, no i do, o właśnie jak mówisz, no i dlatego właśnie mówię, że tutaj jak na zimówkach to jak się naciska, no to zawsze te już hamowanie będzie szybsze i, i że szybciej się samochód zatrzyma.
Mhm. Tak, ta droga hamowania już jest zdecydowanie dłuższa.
I mówię, no słuchajcie, tych bezpieczeństw, no to oczywiście w takich różnych sytuacjach to jest tyle.
Zag- tak, zagrożeń. No właśnie i o nich, o nich nam się udało porozmawiać, tak jak obiecaliśmy. Bezpieczna jesień.
No dlatego ja, no ja słuchajcie, mimo że jestem już, no przyznaję się oczywiście tym emerytem i oczywiście jak, jak byłem nauczycielem w liceum w, w Czerwieńsku i w, teraz jako zespół szkół technicznych jest w Czerwieńsku, no to, to tam zawsze oczywiście o, o tym bezpieczeństwie w różnych sytuacjach, bo lepiej zawsze właśnie, no mówię, o, o ludziom dotrzeć do tego, żeby uważali na coś, bo niektórzy to mówią, a starsi ludzie to, ojej, ja nie pamiętam, że właśnie ktoś do mnie zadzwoni i się poda za kogoś, ja chciałam zawsze pomóc mojej wnuczce czy komuś. No i słuchajcie, no, sytuacje są tak różne, że oczywiście bądźmy bezpieczni. Ja tego życzę wszystkim oczywiście naszym słuchaczom i oczywiście wam tutaj też, żebyście już sobie spokojnie mogli pracować zawsze i na spokojnie sobie żyć, nawet już po pracy, tak?
I, i to przepiękna puenta.
Dziękujemy bardzo. Przepiękna puenta, bezpieczna jesień, bezpieczny człowiek Piotr Puchała był, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo za ten pakiet informacji e, jesiennych, tak, e, naprzeciw zagrożeniom oczywiście.
Gość na dziewięćdziesiąt sześć F M.